Witam Was ponownie. Mamy weekend, więc nagrywamy nowy materiał i zajmiemy się dzisiaj chyba jedną z najważniejszych rzeczy, bo omówimy sobie błędy skutkujące od razu przerwaniem egzaminu na prawo jazdy kategorii B. Jak zapewne wiecie, oceniani jesteście przez egzaminatorów na podstawie rozporządzenia w sprawie szkolenia i egzaminowania. No i egzaminatorzy oczywiście muszą się stosować do tych wytycznych. W tym rozporządzeniu jest wyszczególnionych 18 punktów. Są to właśnie błędy skutkujące od razu przerwaniem egzaminu. Czyli tak naprawdę, jeżeli popełnicie którykolwiek z tych błędów, niestety będzie to wynik negatywny. I nie ma tutaj już zmiłuj się, po prostu przesiadacie się, odwozi Was do ośrodka egzaminacyjnego egzaminator i niestety straciliście szansę. Także oczywiście sobie przeanalizujemy te wszystkie sytuacje, te wszystkie podpunkty, tak, z tej tabeli błędów skutkujących przerwaniem egzaminu, ale oczywiście też polecam Wam poradnik, jak zdać egzamin na prawo jazdy. Mam nadzieję, że jeżeli szukacie oczywiście takiej dogłębnej wiedzy na temat tego zagadnienia, jakim jest egzamin na prawo jazdy, to polecam, warto przeczytać. No ale teraz przechodzimy już do tych sytuacji, które po prostu skutkują przerwaniem egzaminu. Zaczynamy. Zachowania osoby egzaminowanej zagrażające bezpośrednio życiu i zdrowiu uczestników ruchu drogowego, skutkujące przerwaniem egzaminu państwowego. Punkt szósty z kolei mówi również, że błędem skutkującym przerwaniem egzaminu będzie niezatrzymanie pojazdu w celu przepuszczenia przechodzącej przez jezdnię osoby niepełnosprawnej o widocznej niepełnosprawności, tak, ruchowej lub posługującej się specjalnym znakiem. Także też musimy na to zwracać uwagę. Nie musi tam być przejścia dla pieszych.
Punkt 10. Nieustąpienie pierwszeństwa przejazdu na skrzyżowaniu, pojazdom szynowym, rowerzystom, podczas zmiany pasa ruchu, w razie przecinania się poza skrzyżowaniem kierunków ruchu lub torów jazdy pojazdów poruszających się po tej samej drodze, podczas włączania się do ruchu, podczas cofania. Niestety w przypadku punktu 14 musiałbym złamać kilka przepisów, więc po prostu miejcie tego świadomość, tak, że również błędem skutkującym przerwanie egzaminu będzie naruszenie zakazu wyprzedzania w różnych miejscach, takich jak na przejazdach rowerowych i bezpośrednio przed nimi, przy dojeżdżaniu do wierzchołka wzniesienia, na zakrętach oznaczonych znakami ostrzegawczymi, na skrzyżowaniach, na przejazdach kolejowych i bezpośrednio przed nimi oraz na przejazdach tramwajowych oraz bezpośrednio przed nimi. Także każdy z tych błędów również byłby błędem skutkującym niestety przerwaniem egzaminu.
Punkt 17, czyli spowodowanie znacznego utrudnienia ruchu drogowego z powodu utraty panowania nad pojazdem. No, można sobie tutaj w różne sposoby określić, jakby to przebiegało, tak? Może taki jeden z przykładów, na przykład w tej sytuacji jesteśmy na górce, załóżmy, że 3 razy pod rząd, czy tam 4 nam gaśnie silnik, staczamy się na samochody z tyłu za nami. No, egzaminator w końcu mógłby już przerwać egzamin, jeżeli by się robiło zbyt niebezpiecznie. Inna sytuacja to gdybyśmy chociażby skręcali na przykład na skrzyżowaniu w lewo, tak, przepuszczamy samochody z naprzeciwka na zielonym świetle, stajemy, gaśnie nam silnik, no też jakby światła się już zmieniły, my zostaliśmy na środku skrzyżowania, inni nie mogą przez nas jechać, coś w tym stylu oczywiście, tak? Także musimy panować nad tym, żeby są sytuacje, w których nie możemy sobie pozwolić na to, żeby nam gasł silnik, żeby nam zjeżdżał samochód do tyłu za bardzo. No, trzeba się pilnować, no bo niestety może nasz egzamin zostać przerwany właśnie z tego powodu. Pamiętajmy, że nieupewnienie się przed przejazdem kolejowym jest również błędem, tak skutkującym przerwaniem egzaminu, dlatego zawsze musimy prawidłowo patrzeć, tak zachować szczególną ostrożność i wtedy oczywiście będzie wszystko w porządku. Pamiętajcie, że właśnie kluczem do sukcesu na egzaminie jest niepopełnianie błędów właśnie wynikających z tej tabeli, błędów skutkujących przerwaniem egzaminu, bo jeżeli popełniacie błędy tylko w zadaniach egzaminacyjnych, no to dopiero drugi błąd w danym zadaniu też jakby no, powoduje, że egzamin ma wynik negatywny. Natomiast te błędy właśnie z tej tabeli, te, które dzisiaj przedstawiliśmy, są to błędy skutkujące przerwaniem egzaminu już przy pierwszym popełnieniu, niestety. Także wystrzegajcie się ich i mam nadzieję, że wszystko na egzaminie pójdzie dobrze. Powodzenia.